Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Pakulski. Serdecznie zapraszam na piątkowy poranny przegląd spółek. Informacja o uzyskaniu pozytywnego wyniku testu na obecność COVID dziewiętnaście u Donalda Trumpa i jego żony wywołała wzrost awersji do ryzyka. Informacja o tyle kluczowa, że znajdujemy się w kulminacyjnym momencie kampanii prezydenckiej. Przypominam, amerykańskie wybory prezydenckie odbędą się trzeciego listopada bieżącego roku. A więc obecność i informacja, że Donald Trump jest zakażony koronawirusem, może dosyć gwałtownie mm, zaszkodzić prowadzeniu jego kom-, kampanii. Donald Trump zapowiedział, że kwarantannę będzie przechodził w Białym Domu. E, dużo jeszcze zależeć będzie od tego, jak, e, para prezydencka będzie to zakażenie przechodziła, czy raczej bezobjawowo, czy, czy jednak tu kłopoty ze zdrowiem jakieś mogą się okazać. Życzymy oczywiście jak najwięcej zdrowia. E, cała sytuacja na obecną chwilę rodzi również szereg ryzyk, co, co negatywnie wpływa na rynki finansowe. Dodatkowo kolejny dzień rozmów dotyczący czwartego pakietu fiskalnego w Stanach Zjednoczonych nie przynosi rozstrzygnięcia. Dziś w kalendarium uwagą na wrze-, uwagę zwracam na wrześniowe dane z amerykańskiego rynku pracy. Po przeważnie lepszych od oczekiwań innych wrześniowych odczytach z amerykańskiej gospodarki, rynek liczy tutaj na kolejny sygnał świadczący o postępującej odbudowie gospodarczej mimo wciąż trwającej pandemii koronawirusa. My tymczasem poranny przegląd spółek rozpocznijmy od C C C, które wczoraj podało dobre wyniki szacunkowe za trzeci kwartał. Była dosyć obszerna też, e, konferencja czy wywiad, e, z zarządem. I spółka tutaj po pierwsze informuje, że chce walczyć o utrzymanie dodatniej dynamiki przychodów w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku i chciałaby, żeby przychody w całym dwa tysiące dwudziestym roku były porównywalne z poziomem z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zarząd dla swojej tutaj jednostki e-obuwie szuka inwestora z doświadczeniem w e-commerce. Wczoraj C C C informowało, że jest zainteresowany tutaj pozyskaniem właściciela mniejszościowego dla e-obuwia. Tutaj podwyższenie zakładu, y, podwyższenie kapitału zakładowego w e-obuwiu mogłoby wynieść od czterystu do pięciuset milionów złotych. C C C tak samo poinformowało, że z-, ma zamiar wybrać doradcę, który pomoże w ustaleniu modelu finansowania grupy. Informacja, e, wynikowa wczoraj bardzo pozytywnie wpłynęła na kurs, e, akcji C C C, mocne wzrosty na wczorajszej sesji. Komentarz analityków Biura Maklerskiego mBanku, tutaj poprawa sprzedaży rok do roku w trzecim kwartale jest pozytywnym oczywiście sygnałem. Przeprowadzone działania pozwoliły na istotne ograniczenie spadku wyników rok do roku, co powinno być kontynuowane w kolejnych kwartałach. Analitycy zwracają uwagę na nadal trudną sytuację biznesową, bilansową spółki, czego konsekwencją jest szukanie między innymi dodatkowego kapitału na rozwój przez e obuwie kropka p l. Zdaniem analityków potencjalnie udany wynikowo czwarty kwartał wpłynąłby znacząco na poprawienie bilansu spółki.
Tymczasem przechodzimy do między innymi P G E. Wczoraj pojawiła się informacja, że udziałowcy spółki P G E E J jeden zawarli w czwartek list intencyjny w kwestii sprzedaży stu procent udziałów w firmie na rzecz Skarbu Państwa. P G E E J jest odpowiedzialna tutaj za przygotowanie i realizację inwestycji mającej na celu budowę oraz eksploatację, e, pierwszej polskiej elektrowni jądrowej. Przypominam króciutko, P G E posiada obecnie siedemdziesiąt procent udziałów w tej spółce, a pozostałe trzy firmy, czyli K G H M, Tauron i Enea po dziesięć procent. Sprzedaż, e, zdaniem tutaj stron, powinna nastąpić do końca dwa tysiące dwudziestego roku, przy czym strony nie określiły terminu obowiązywania listu intencyjnego. Komentarz analityków Biura Maklerskiego mBanku, reakcja rynku była oczywiście pozytywna, jednak od pierwszego majowego komunikatu P G E pojawiały się one już kilka razy. Oczywiście oficjalna umowa z państwem ostatecznie wyjaśni sprawę i usunie ryzyko nuklearne ze strony firm, co jest zdecydowanie pozytywne. Pozostajemy też przy energetyce. Tutaj Ze P A K wypowiedział się, że przyjął kierunki strategii, zgodnie z którymi do dwa tysiące trzydziestego roku chce zakończyć produkcję energii z węgla. Jednocześnie wraz z wygaszaniem działalności węglowej grupa będzie rozwijać obszar wytwarzania energii z odnawialnych źródeł energii, czyli tak zwane O Z E. Wybrana data nie jest tutaj przypadkowa. Grupa, mm, chce się wpasować, e, w ostateczne daty wytwarzania energii z węgla wyznaczone w ramach porozumienia paryskiego. Ze P A K powoła w tym celu nową spółkę P A K Polska Czysta Energia. Ma to posłużyć między innymi oddzieleniu działalności w obszarze O Z E od produkcji energii z węgla, jak tłumaczy spółka. Czwarta informacja z Ten Square Games. Dzisiaj rano pojawiła się informacja, że portal Sensor Tower szacuje, że przychody gry Fishing Clash wyniosły we wrześniu około dziewięć milionów dolarów, porównywalnie do wyników za sierpień. Gra autorstwa spółki została pobrana około dwa i cztery dziesiąte miliona razy ze sklepów Google oraz Apple. Porównywalny również wynik do sierpnia, delikatnie niższy tutaj. Szacowane przychody w sklepie Google wyniosły w tym czasie około pięć milionów dolarów, a w Apple około cztery miliony. Łączna ilość pobrań wszystkich gier Ten Square Games wyniosła w zeszłym miesiącu około pięć milionów razy. Tutaj jedną z nowych gier studia Hunting Clash, Hunting Clash pobrano we wrześniu dwa i dwie dziesiąte miliona razy, z czego dwa miliony miało miejsce tutaj przez sklep Google. Gra to osiągnęła czterysta tysięcy, e, dolarów przychodów. Komentarz analityków. Fishing Clash utrzymał swój wynik miesiąc do miesiąca, który oceniany jest pozytywnie. Hunting Clash z kolei zwiększył wynik pon-, ponad czterokrotnie miesiąc do miesiąca i znacząco zwiększył liczbę pobrań. Tutaj zwracają uwagę analitycy między innymi na wysokie wydatki marketingowe. W drugim miesiącu Hunting Clash wygenerował prawie dwa razy wyższą sprzedaż niż Fishing Clash w analogicznym okresie. Nasz, zdaniem analityków gra ma bardzo duży potencjał sprzedażowy i oczekują pozytywnej reakcji kursu akcji na te dane.
I na koniec informacja wczoraj z Biomed Lublin, który otrzymał dotację na utworzenie Centrum Badawczo-Rozwojowego. Wartość dotacji wynosi sześćdziesiąt procent wartości kosztów kwalifikowanych, czyli powyżej delikatnie dwudziestu dziewięciu milionów złotych netto. Pomoc, pomoc ma dotyczyć projektu Centrum Innowacji Biotechnologicznych B C G. Jest ona przyznawana przez Ministerstwo Funduszy oraz Polityki Regionalnej w ramach programu operacji, o, programu operacyjny Inteligentny Rozwój dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia. Sam Biomed szacuje rozpoczęcie realizacji inwestycji na czwarty kwartał bieżącego roku, a zakończyć ona się powinna w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Biomed dodaje, że środki na finansowanie tutaj wkładu własnego w ten projekt w kwocie prawie dziewiętnaście i pół miliona złotych mają pochodzić z pożyczek. I na koniec zapraszam do zapoznania się z informacją prawną. I serdecznie Państwu dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia i udanego weekendu. Do widzenia i do usłyszenia.